Chcemy pokazać, że energia, którą kiedyś wkładaliśmy w walkę, może służyć budowaniu. Od 2015 roku w siedzibie komendy przy South Los Angeles odbywają się miesięczne spotkania pod nazwą Roundtable for Peace. Uczestniczą w nich przedstawiciele różnych klik Crips, oficerowie policji, psychologowie i działacze społeczni. Podczas jednego z takich spotkań w 2022 roku Terry T-Bone Williams, były porucznik Eagle Trail Gangster Crips, opowiedział: przez lata widzieliśmy w policji wroga. Oni widzieli w nas przestępców, teraz siedzimy przy jednym stole i mówimy o tym, jak zapobiegać kolejnej strzelaninie na rogu ulicy. Efekty są mierzalne. W dzielnicach, gdzie działają programy mediacyjne, wsparcie przez byłych członków klik, liczba incydentów z użyciem broni spadła o 35% między 2019 a 2024 rokiem. Mamy do czynienia z różnymi programami mentorskimi. W Long Beach działa taki program pod nazwą Blue to New, gdzie byli członkowie Crips odwiedzają szkoły średnie, opowiadają o swoich doświadczeniach, nie ukrywają brutalnej prawdy o życiu w gangu, ale pokazują też inne możliwości. Kevin K. Dog Martinez, który spędził 15 lat w więzieniu za napad z bronią, dziś prowadzi zajęcia o zarządzaniu gniewem. Mówi uczniom: myślałem, że siła to tylko pięści i pistolety. Prawdziwa siła to umiejętność powstrzymania się od przemocy. Mamy też tutaj współpracę z uniwersytetami. UCLA, USA rozpoczęły programy badawcze nad deradykalizacją gangów. W ramach projektu Voice for the Streets studenci z socjologii przeprowadzają wywiady z byłymi członkami klik. Celem jest zrozumienie mechanizmów, które prowadzą do takiej przemiany gangów w organizacje społeczne.